Cześć, nazywam się Przemek Ptaszyński i witam Was w piątym już odcinku mego unikatowego vloga Gawędy o architekturze, w którym będę opowiadał o budynkach znanych, ważnych, budynkach, w których byłem i widziałem na własne oczy. Jeżeli jeszcze nie subskrybujesz naszego kanału, serdecznie Cię do tego zapraszam. Zaczynamy. I żeby pełniej opowiedzieć o tym zjawisku, warto, czy w zasadzie powinniśmy się cofnąć do grupy Die Stijl, do grupy, która w 1917 roku powstała w Holandii. Też trzeba powiedzieć, że była to grupa niejako konkurencyjna w stosunku do Bauhausu. Może nie tyle, że oni tworzyli konkurencję w stosunku do siebie, ale były to grupy, które powstały w miarę równolegle i zajmowały się bardzo podobnymi rzeczami. Tyle, że jeżeli chodzi o Die Stijl, funkcjonowało ten kierunek, może grupa artystyczna funkcjonowała w Holandii, natomiast jeżeli chodzi o Bauhaus, to były to oczywiście Niemcy. Też trzeba powiedzieć, że jeżeli chodzi o Holandię, jeżeli chodzi o Die Stijl, grupa powstała wcześniej. W ogóle jeżeli chodzi o etos architektoniczny czy designerski w Holandii, on jest dużo silniejszy niż w Niemczech. Jest naprawdę bardzo, bardzo ważną częścią życia Holendrów i to też myślę, że zauważycie dzisiaj w trakcie wykładu. Natomiast pierwszą osobą, którą należy skojarzyć z grupą Die Stijl, jest Theo van Doesburg. I jeżeli chodzi o tego pana, o tą grupę w zasadzie zbudował razem z Pietem Mondrianem, zbudowali tą grupę, powzięli pewne założenia. To też nie było takiej sytuacji, że oni jakby funkcjonowali w jednym przekazie, powiedziałbym, plastycznym, w jednym sposobie budowania plastyki, bo Theo van Doesburg zajmował się, czy kreował tak zwany neoplastycyzm. Tutaj widzimy formę taką rozwiniętą neoplastycyzmu, osoby grające w karty. Jest to takie bardzo uproszczone rozwiązanie i przede wszystkim neoplastycyzm co do zasady miał być nową formą plastyki, nową formą przekazu plastycznego, tak to rozumiał Theo van Doesburg. Natomiast też jego wcześniejsze prace tutaj potrafiły wyglądać w ten sposób, czyli to też jest, wygląda to w ten sposób, że Theo też eksperymentował i dochodził do tego, co wcześniej, co przed chwilą w zasadzie wam pokazałem. Natomiast kolejną osobą, która miała bardzo duży, potężny wpływ w zasadzie na grupę Die Stijl, jest Piet Mondrian. Pieta Mondriana myślę, że na pewno znacie. Jak pokażę tutaj slajdy jego prac, to na 100% każdy to skojarzy. One wyglądają w ten sposób. I teraz, jeżeli chodzi o Mondriana, on założył, czy wymyślił taką tak zwaną pozytywną mistykę. On przeciwstawiał sobie różne elementy plastyczne, które pojawiają się w ramach pracy, czyli na przykład siłę aktywną i bierną, kolory, czy działał czterema podstawowymi kolorami, oraz piony i poziomy. I z tych elementów najprostszych, jaki jest to tylko możliwe, budował prace plastyczne. I teraz nawet jeżeli chodzi o nazwy jego prac, one też musiały być proste do bólu. Były wymyślane przez niego w ten sposób, żeby były jak najprostszymi rozwiązaniami. Tutaj na przykład nazwa tej pracy, którą widzicie, to jest kompozycja 2 po prostu. Natomiast następną pracą, która jest tutaj bardzo ciekawa, którą należy pokazać, jeżeli chodzi o Pieta Mondriana, to jest praca, która posiada swoją nazwę bardzo konkretną i to jest praca, która nazywa się Broadway Boogie Woogie. Jeżeli chodzi o to, co tutaj widzicie, o obraz, który widzicie, on przedstawia po prostu Broadway. On przedstawia ulice Broadwayu, które są rozświetlone latarniami i po tych ulicach krzątają się ludzie, przejeżdżają samochody, gdzie czerwone światła oznaczają czerwone światła samochodowe, gdzie w nocy jest ich bardzo wiele i generalnie odzwierciedlają klimat Broadwayu, nocny klimat Broadwayu. Jest to oczywiście znowu sprowadzone do takich najprostszych rozwiązań, do systemu najprostszych działań artystycznych, tak żeby, że tak powiem, był to ciekawy, innowatorski obraz. W tamtym okresie to też była na pewno taka zupełnie nowa sytuacja. I teraz dochodzimy do naszego dzisiejszego tematu, do osoby, która jest odpowiedzialna za nasz dzisiejszy temat, to jest Gerrit Thomas Rietveld. I teraz, jeżeli chodzi o Rietvelda, on ma bardzo ciekawy życiorys, czy bardzo ciekawą historię, która jemu towarzyszyła. Urodził się w 1888 roku. I teraz jako młoda osoba około 1907 roku przystąpił do pracy w warsztacie stolarskim swojego ojca. Jego ojciec po prostu miał warsztat stolarski, taki nie wiem czy znany, czy nieznany, po prostu dobry warsztat stolarski. I teraz jeżeli chodzi o jego ojca, on na pewno zaraził go pewną kulturą czy etosem pracy, tym, że praca jest ważna, że każda praca jest ważna, że niekoniecznie trzeba robić rzeczy jakieś totalnie wzniosłe, żeby czerpać z tej pracy satysfakcję. Tak? I to było też bardzo ważnym elementem w życiu Rietvelda, bo on znowu na początku zaczął tę pracę w warsztacie swojego ojca, bardzo poszukiwał, zaraz też pokażę wam meble, które on stworzył. Poszukiwał w tym układzie meblarskim, w układzie designerskim, w wymyślaniu nowych mebli, niekoniecznie u swojego ojca, bo to się działo potem, jak już był takim, że tak powiem, znanym architektem, tak? Natomiast na pewno prowadził pewne eksperymenty takie designerskie. Natomiast około roku O ile dobrze kojarzę, 12 czy 13, on rozpoczął też pracę w firmie jubilerskiej, w której projektował po prostu elementy jubilerskie, po prostu rysując te elementy, został takim rysownikiem w tej firmie. Później trafił właśnie na grupę Die Stijl około 1918 roku, pod koniec I wojny światowej i tam niejako osiadł w tej grupie Die Stijl, projektując i jakby działając w ramach grupy, bo to też były osoby, które wzajemnie się wspierały. Oczywiście on wtedy nie był pierwszoplanową osobą. To on dopiero po jakimś czasie, kiedy ludzie docenili jego twórczość, jego meble, jego architekturę, dopiero wtedy on stał się jedną z tych, że tak powiem, topowych postaci w grupie Die Stijl. Natomiast wtedy w 1918 czy nawet 1920 nie był, że tak powiem, postrzegany jako topowa jednostka w tejże grupie Die Stijl. I teraz, jeżeli chodzi o krzesło, które tutaj widzicie, to jest jedno z krzeseł jego projektu. Tak zaczynam od krzeseł takich mniej znanych, od takich, które mniej możecie kojarzyć. Natomiast to, co powiedziałem, że w jego rodzinie w zasadzie praca nad meblami była takim rodzinnym etosem pracy. Kolejne krzesło, które myślę, że większość z Was będzie już kojarzyło, bo to krzesło do dzisiaj jest produkowane, tak zwane krzesło zigzag. To jest, jeżeli chodzi o krzesło zigzag, jest to taki, powiedziałbym, logo designu meblarskiego. Jeżeli ktoś w ogóle się zajmuje, czy jest zainteresowany designem meblarskim, no to musi znać krzesło zigzag, tak samo jak krzesło Le Corbusiera, czy krzesło Miesa van der Rohe. To są tak podstawowe jakby czynniki, czy tak podstawowe pomysły, że no, są one w takim, powiedziałbym, podstawowym kanonie meblarstwa. Tutaj kolejne krzesło, które niekoniecznie jakby tutaj osoby zajmujące się designem muszą znać, aczkolwiek osoby, które zajmują się architekturą, no to koniecznie muszą znać tak zwane krzesło czerwono-niebieskie. I to jest krzesło, które on tutaj wybudował w takiej formie, gdzie już był zapalony działaniem przy architekturze, jednocześnie jeszcze chciał wprowadzić formy architektoniczne, jako przemieszać formy architektoniczne z formami meblarskimi. Powstał taki, że tak powiem, taki układ, taki projekt krzesła. I teraz to krzesło też jest bardzo tutaj, trzeba powiedzieć, uważane przez architektów. Są tutaj jasno namalowane przekroje, pokazane przekroje, struktura materiału, to co jest elementem podpierającym, co jest elementem, o którym można się oprzeć, a na którym elemencie się siedzi. Jest to taka synteza w ogóle sensu funkcjonowania krzesła i sensu bycia krzesła niejako w architekturze. I teraz też nie bez powodu pokazałem to krzesło, które przed chwilą widzieliście, bo to, co tam się wydarzyło oraz obrazy Mondriana mają bardzo głęboki wydźwięk w architekturze Rietvelda. To jest najważniejszy w zasadzie budynek Rietvelda, taki budynek, który wpisał się znowu do kanonu architektury i który jest na pewno najbardziej znany, chociaż też trzeba powiedzieć, że to nie jest jedyne jego dzieło architektoniczne. On też stworzył inne, natomiast no to jest takie, powiedziałbym, jedyne tak bardzo znane z takiego high-endu architektonicznego architektury XX wieku. I teraz zwróćcie uwagę, że po pierwsze on się tutaj bardzo fascynuje twórczością Mondriana, przeciwstawianiem sobie pionów i poziomów, też buduje pewne kształty takie tutaj proste, związane z tektoniką tego budynku. Kolejna rzecz, że tak w odniesieniu do krzesła i mebli, to też warto zwrócić uwagę, że ten budynek wykonany jest tak jakby z płaszczyzn, które tak jakby w cudzysłowie głębokim oczywiście mówiąc, ze sklejek, które są poprzesuwane względem siebie i dom powstaje trochę tak jak mebel. Jeżeli byśmy porównali ten dom, na przykład dom Rietvelda z budynkami, które powstawały w Bauhausie, no to Bauhaus jest oczywiście dużo prostszy. Jest to podobny nurt, natomiast tutaj jest on taki, powiedziałbym, bardziej przemieszany ze sztuką, powiedziałbym też z takim neoplastycyzmem, z nurtem Mondriana i tak dalej. I teraz też, jeżeli chodzi o architekturę holenderską, ona też jest w ogóle bardzo ideowa. W ogóle Holendrzy w architekturze, w sztuce i w designie są bardzo ideowi i mieszają te kierunki. W związku z tym tutaj jakby widać tę ideowość, widać jest pewną też pomysłowość, która towarzyszyła Rietveldowi i też badania architektoniczne, które tutaj prowadził i eksperymenty, które też zaraz pokażę, które tutaj często architektury holenderskiej dotykają, że Holendrzy w swoją architekturę niekoniecznie wprowadzają, i to już od bardzo dawna, niekoniecznie wprowadzają elementy, które już są od dawna znane. Oni potrafią prowadzić eksperymenty, dodać coś do budynku, żeby sprawdzić, czy to zadziała, żeby sprawdzić, czy to będzie ciekawe. Tutaj z drugiej strony mamy tę willę. Też trzeba powiedzieć, tu oczywiście mamy taki widok, gdzie są wprowadzone elementy drewniane tutaj, które dzielą takimi szprosami okna i elementy drewniane pomalowane są na te cztery podstawowe kolory wraz ze ścianami oczywiście i są takim ukłonem w kierunku Pieta Mondriana. Natomiast jeżeli chodzi o tę willę, ona generalnie jest usytuowana w takiej ciekawej, ładnej okolicy, ale nie jest to jakieś pompatyczne miejsce. Tam jest tak, że jak ja dojechałem, to trudno było to miejsce znaleźć, bo to jest tak, że jest taki gdzieś tam nasyp, czy część podwyższona ulicy, jest taki przejazd tunelem i od razu za tym przejazdem jest ten budynek i bardzo łatwo go nie zauważyć tutaj wjeżdżając. Oczywiście kręcą się tam ludzie, natomiast nie jest to jakoś mega eksponowany budynek. Ten budynek trzeba sobie tam znaleźć w tym Utrechcie. Oczywiście w tej chwili bardzo łatwo, polecam, w tej chwili bardzo łatwo znaleźć adres i po prostu się mapą kierować w samochodzie. Jeżeli byście byli w Utrechcie, przejeżdżali tam, to naprawdę warto. Tutaj mamy jeszcze jeden taki widok, natomiast też warto zwrócić uwagę, gdzie on wstawia pewne elementy metalowe, takie dwuteowniki, łącząc z elementami drewnianymi i znowu podobnie jak w Centrum Pompidou było, oczywiście Centrum Pompidou jest dużo późniejszym projektem, ale tutaj jest pokazane kolorystycznie, co jest stalą, a co jest drewnem, czy te elementy posiadają swoje kolory, co to też mogło być dla architektów budujących Centrum Pompidou, o którym był poprzedni odcinek, mogło być pewnym, że tak powiem, wzorem. Tutaj ten element, o którym przed chwilą tak trochę wspominałem, o różnych eksperymentach i takich badaniach, że jeżeli chodzi o architekta, on wstawił tutaj taki narożnik szklany i wprowadził tutaj takie elementy jak skrzynkę na listy, gdzie tam można jest taka wrzutka, można wrzucać coś do środka, także z zewnątrz widać, co jest, czy był listonosz na przykład i można sobie tutaj z wewnątrz odebrać, tu są jakieś poziomy, jest to jakaś taka koncepcja połączenia elementu wejściowego drzwi, połączenie szkła i skrzynki na listy. I to też jest takim, powiedziałbym, elementem związanym z, powiedziałbym, takimi badaniami czy eksperymentami. Tutaj też widzicie, że jest, pomimo tego, że ten budynek jest taki bardzo dynamiczny, taki bardzo nowatorski, to też jest tutaj miejsce, takie weranda, takie spokojne miejsce, gdzie można usiąść i się wyciszyć. Nie jest to takie, że tak powiem, całkowicie rozbuchane, tylko jest wyraźnie tutaj zbudowane i wyraźnie znalezione miejsce, gdzie można sobie właśnie po prostu usiąść. Tutaj to ja akurat w 2006 dokładnie przed tym budynkiem. Tak wprowadziłem to zdjęcie po to, żeby tutaj pokazać, że byłem. O, może tak. Tutaj też, jeżeli chodzi o sam Utrecht, bo też jest to bardzo ważne, sama idea związana z tym miastem, czy samo funkcjonowanie miasta, to w Utrechcie panuje taki bardzo bogaty etos architektoniczny. Jest to jedno z najbardziej, powiedziałbym, rozwiniętych pod tym względem miast w Holandii. Też między innymi dlatego, że w Utrechcie istnieje bardzo dobrze działający uniwersytet. Między innymi na tym uniwersytecie też jest Wydział Architektury i ten uniwersytet też jest takim oczkiem w głowie architektów holenderskich.
I teraz, jeżeli chodzi o tutaj budynki, które znajdują się w Utrechcie, tutaj specjalnie dałem takie zdjęcie, gdzie rower jest na pierwszym planie, ale tutaj mamy taki budynek grupy, która powstała w latach 90. XX wieku. Myślę, że do tej pory jest modna, to jest grupa MVRDV. I to jest ten budynek, w pewnej części można powiedzieć, że trochę nawiązuje do poprzedniego, do tego historycznego, do dzisiejszego tematu. Natomiast ciekawostką jest, że to jest budynek dla dwóch rodzin, że powstał taki sześcian, gdzie poprzez odpowiednie podziały tutaj w elewacji i wewnątrz, poprzez podziały pionowymi ścianami i elementami poziomymi, czyli stropami, poprzez tworzenie takich jakby układów, podzielono ten budynek tak, że te dwie rodziny niejako się zazębiają. Natomiast jest to też w podobnym duchu architektonicznym, nawiązującym do historii samego Utrechtu. Tutaj jeszcze mamy taki widok, to jest taki bardzo prosty budynek. Z zewnątrz obrys jest bardzo prosty, ale wewnątrz jest naprawdę bardzo skomplikowany. Też polecam, warto sobie spojrzeć. I też już na koniec pokażę takie zdjęcia pochodzące z kampusu uniwersyteckiego w Utrechcie, który też są tam bardzo modne budynki. Na przykład tutaj mamy edukatorium w Utrechcie, które zapalało umysły wielu młodych ludzi, studentów w latach 90. i 2000. Nie wiem jak teraz, ale w tamtym okresie było to naprawdę modne, tego rodzaju myślenie. Tutaj lata, o ile dobrze kojarzę, początek 80., koniec 70., w dalszym ciągu jest to bardzo, wygląda tak nowatorsko. Są to takie kapsuły, tak jakbyśmy trochę byłoby to takie miasteczko na Marsie, kapsuły, które wyznaczają miejsca mieszkania studentów, które to są niewielkimi mieszkaniami. No i bardzo kolorowe, tak jak tutaj widzicie. Też, o ile dobrze kojarzę, to nie w jednym filmie wystąpiły te tutaj kapsuły takie studenckie. I tutaj też już taki nowszy, bo o ile dobrze kojarzę, to z lat 2000. Jak ja byłem w 2007 bodajże roku, to ten budynek, który tutaj widzicie, on był wznoszony wtedy jeszcze, tak o ile dobrze pamiętam. I teraz jest to budynek, który jest zbudowany niejako z pikseli, jako forma takiej ekspresji pokazującej wagę informacji w czasach właśnie początku XXI wieku, tego jak bardzo są ważne komputery, informacja, takie filtry informacyjne i tak dalej. I teraz na tym budynku jakby jest to, ten budynek, który widzicie, jest pewnym takim odzwierciedleniem ducha początku XXI wieku. Też ważne, że tutaj w Utrechcie, też w tymże etosie architektonicznym Utrechtu, ważnym jest, że budynki pokazują, widać po budynkach właśnie klimat i etos danego okresu, w którym były budowane, okresu, w którym były wznoszone.
Dziękuję za dzisiejszy wykład Gawędy o architekturze i zapraszam do obejrzenia kolejnych odcinków. Jeżeli jeszcze nie subskrybujesz naszego konta, to serdecznie Cię do tego zachęcam. Dzięki i do zobaczenia.